Zazwyczaj odcinki smaków realizujemy w okolicach wrocławskiego rynku. Tym razem postanowiliśmy jednak ruszyć z kamerą poza centrum miasta. Jesteśmy na ulicy Krzyckiej dziewięćdziesiąt dwa, gdzie odwiedzimy sklep i restaurację Folks. To idealne miejsce dla wszystkich tych, którzy cenią sobie zdrowy styl życia, a także kuchnię opartą na świeżych, ekologicznych produktach. Zobaczcie, jak w praktyce wygląda połączenie sklepu i restauracji. Skąd pomysł na takie miejsce, gdzie można przyjść, e, zamówić dobre danie, a jednocześnie kupić świeże warzywa czy produkty?
Pomysł powstał yy, z potrzeby, mianowicie takiej, że we Wrocławiu do tej pory nie było takiego miejsca, gdzie można by było zjeść zdrowo, a zarazem kupić produkty, z których są przygotowywane wszystkie dania.
Mhm.
W naszej restauracji wyszliśmy naprzeciw gościom. U nas można zjeść danie i zarazem można pójść do naszego sklepu, który mieści się w restauracji i zakupić produkty, z których to danie było skomponowane. Między innymi warzywa, które są w sklepie, które, które są przywożone z naszego pola, bo posiadamy własne pole i te warzywa można u nas śmiało nabyć.
Mhm.
Natomiast y, idea, idea restauracji głównie chodzi o to, żeby opierać się na zdrowym żywieniu, bez dodatku glutaminianu. Mamy certyfikat menu bez y, dodatku glutenu, więc to jest jakieś takie, myślę, y, ciekawe miejsce dla ludzi, którzy dbają o zdrowie albo głównie dla takich, którzy chcą się zdrowo odżywiać.
Mhm. Co przygotujecie dla pary?
Dla pary przygotujemy dzisiaj zupę krem z kukurydzy. Na drugie danie zaproponujemy gościom kaczkę gotowaną w metodzie sous vide, czyli w temperaturze siedemdziesięciu stopni, dzięki czemu zachowuje to danie y, wszystkie wartości odżywcze, składniki, minerały i jest bardzo soczyste, nie wysusza tego dania. Także takie dwa dania, zupa y, kukurydziana i kaczka confit z y, metodą sous vide.
Witam. Dzisiaj dla Państwa przygotuję zupę z młodej kukurydzy, która pojawiła się w naszym nowym menu lato. Do przygotowania tej zupy potrzebujemy młodą kukurydzę, ówcześnie przygotowany bulion warzywny, kurki, migdały i granulatę.
Kolejnym moim daniem będzie kaczka confit gotowana w siedemdziesięciu dwóch stopniach przez dwanaście godzin. Do przygotowania tego dania potrzebujemy kaczkę confit, młode marchewki, kurki, granulatę, kaszę jaglaną, piklowane szarlotki i sos demi-glace.
Dziękujemy za zaproszenie Smakom Wrocławia do wspaniałej restauracji Folks na pyszny obiad.
Ja również po raz pierwszy żeśmy jedli zupę z kukurydzy, tak, bo to była zupa krem z kukurydzy i pyszną kaczkę.
Kukurydzianą.
I Zosia też chciała podziękować za...
Dziękuję, dziękuję za pyszną kukurydzę.
O.